I jak on pojedzie, to powinien nam odsłonić skład TLK Nida. No właśnie, o matko, świnka EP08-001. TLK Nida do Kielc. Miało być nudno, miały być już Griffiny, a nie ma. Świnka i to nasza ulubiona. Ja troszkę jestem zdyszany, bo biegłem z sąsiedniego peronu, gdzie chciałem nagrać Orzeszkową.
Bywa i tak.
A tu taka niespodzianka. Ale czad. Zbliża się 20:20 i już jest. Proszę wsiadać, drzwi zamykać. TLK 12111. Pociąg roku. Moim skromnym zdaniem. Cudowna lokomotywa. I tak oto Nida odjechała z zachodniej. Dziobaczysko. Pociąg relacji Kraków Główny, Gdynia Główna, tu wagon restauracyjny. ED 250 013. Tablica z odjazdami i gwoli przypomnienia 6 grudnia będzie nowy rozkład jazdy. TLK Orzeszkowa opóźniona około 10 minut i ona już wjeżdża. Ciekawe, czy będzie jakaś ciekawa lokomotywa. I mamy świnkę. EP08009. Zobaczymy ją sobie z bliska.
Bardzo przyjemne dźwięki świnki TLK Orzeszkowa EP08-009. To raczej nie będzie zbyt długi postój, bo sygnał do jazdy już się świeci. Zakład centralny PKP Intercity i piękne reflektory charakterystyczne dla starych lokomotyw. A teraz chwilka oddechu dla świnki na Warszawie Zachodniej. Rozlegają się gwizdki drużyny konduktorskiej. Teraz mamy sygnał świetlny. Obok zameldował się prawie że już dziobak, a my ruszamy z Orzeszkową. No i bardzo dobra, wysoka dość frekwencja. Część osób tutaj zdążyła już wysiąść. Dziobaczysko ED 250 001 z Wrocławia. Sygnał do jazdy już mamy i lada moment ruszy w kierunku stacji Warszawa Centralna. Mijanka z impulsem na linii S1 i ta S1 tu kończy bieg, a dziobakowi jeszcze została centralna i potem wschodnia. O, wysoka frekwencja. Nie najwyższa, ale dość wysoka. Pociąg piętrowy. Wjazd na tor piąty. To skład z Płocka. Rusza Dart do Bydgoszczy Głównej.
Intercity Kochanowski z Rzeszowa i rusza także Piętrus. A teraz wjeżdża Intercity Mazury i mamy Flirta. Ale niewyraźny ten wyświetlacz, brudna szyba strasznie. W każdym razie jedzie on <clears throat> z Olsztyna do Łodzi Fabrycznej. Zaraz wjedzie ekspres Intercity Klimczok z Gdyni do Katowic i ten pociąg jeździ tylko w niedzielę. I zapowiedziany przeze mnie Klimczok. Wagon pierwszej klasy, wagon restauracyjny oraz raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 wagonów klasy drugiej. To Griffin EU160 pełnoletni 018 z Express Intercity Klimczok. A Klimczok to taki szczyt, taka góra w Beskidzie Śląskim, 1117 metrów nad poziomem morza. Griffin rusza. Jedyny kurs w całym tygodniu. I mamy przyjemność pożegnać Klimczoka. Długi, ładny skład. Pan w wagonie restauracyjnym sobie sączył piwko i siedział w krótkim rękawku, więc albo jest zimnolubny, albo było tam po prostu bardzo przytulnie. Bardzo niska frekwencja, ale skład sobie jedzie. TLK Uznam do Świnoujścia. Wagon sypialny, wagon z miejscami do leżenia.
7 pudeł łącznie. Wagon z miejscami do leżenia. Wagon sypialny i siódemka. EP07 448. Mam nadzieję, że zobaczymy i usłyszymy przyjemny start. Oj tak, ja jestem bardzo zadowolony. A teraz wjedzie skład TLK Karkonosze do Jeleniej Góry. EP07 10 44 i wagon sypialny, a następnie wagony klasy drugiej. Krótki skład. Można czuć się nieco zawiedzionym. Rusza skład TLK Karkonosze. A ja teraz stoję na kładce i widzicie Warsaw by Night, mini panorama. Peron czwarty opanowały impulsy szybkiej kolei miejskiej w Warszawie.
Lokomotywa EP09 001. A tutaj LKA Sprinter o nazwie Anders. No nie można mieć wszystkiego, żebym był i na jednym, i na drugim peronie. Załatwiony przez graficiarzy segment pierwszy i drugi tego składu Kolei Mazowieckich i powrót tego pomazańca EP09 001, pociąg Intercity Parsęta z Kołobrzegu do Łodzi Fabrycznej. Trochę takie pobrzeże bis. I to jest to właśnie. Rozruchy lokomotyw serii EP07, 8 i 9. Tego się nie da podrobić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10 już wagonów naliczyłem. Chyba 13 będzie. To już policzymy później. I ostatni wagon. A tam Flirt piłuje ten zakręt przy stacji Warszawa Zachodnia, peron 9. Wjeżdża ekspres Intercity Wisła. I zobaczymy, czy tu husarz prowadzi ten skład. O, pięknie. EU 44009. Wagon restauracyjny. Całkiem sporo osób tam jeszcze się stołuje. Wagon numer 272 klasy pierwszej, a tak wygląda tablica peronowa. I zobaczcie, skład przyjechał o czasie.
Wjeżdża opóźniona około 20 minut TLK Hańcza. Lokomotywa EP07 381, trapezowy pantograf. Przemyka flirt Kolei Mazowieckich, a TLK Hańcza za chwilkę ruszy. W końcu złapałem Hańczę po wielu wyprawach wieczorami na zachodnią. Jest i bardzo długa dzisiaj. Bardzo przyjemny rozruch. A tym pociągiem przyjechali jacyś kibice, bo słyszałem śpiewy i czekali również na nich policjanci w białych kaskach. Pozdrawiam! Tak. Niektórzy machali, niektórzy pokazywali środkowy palec. Jak to w życiu bywa. Nie jesteśmy zupą pomidorową, żeby nas wszyscy lubili. I tą oto filozoficzną mądrością pokazuję Wam, jak wygląda zachodnia nowa, zwłaszcza z perspektywy peronu 7. I zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć!